Powiem Wam, że przywiozłam trochę tych puszek. Tam w środku jest ziemia i nasionko. Kilka dałam na licytacje charytatywne. Zostały mi trzy wolne i słuchajcie, dawno nie wysyłałam prezentów dla osób, które komentują, więc umówmy się, że spod trzech ostatnich postów wybiorę po jednej osobie i odezwę się do Was w poniedziałek, wtorek, żeby wysłać paczuchę.
Figa uwielbia koce, kocyki, poduszki. O, jaka ty jesteś słodka, jaka ty jesteś słodka. Aż żal cię tutaj budzić i ci przeszkadzać. Oko masz otwarte, czuwasz. Figunia, pokażesz się? Halo. Nie pokażę się. Mm-mm.
Sprawa dla naszej rolniczej społeczności. Dwie fadromy i ja, ale dzisiaj nie w roli głównej, bo słuchajcie, przychodzę prosić o wasze wsparcie pod kątem syna naszego kolegi rolnika.
Cześć, z tej strony Kuba i Kuba i już dzisiaj o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć wystąpimy w Must Be The Music.
Zespół Kuba i Kuba właśnie dostał się do finału Must Be The Music. Już w piątek o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć rozpocznie się finał. No i teraz prośba o wasze wsparcie pod kątem głosów na Kubę i Kubę.
bo mają bardzo duże szanse, żeby ten program wygrać. No tutaj myślę, że rolnicza społeczność potrafi się zmobilizować i dać radę, więc możecie pobierać aplikację bezpłatnie, wtedy możecie głosować, albo es em esowo, to też pewnie w trakcie programu będzie podany numer, na jaki mo- możecie swoje głosy oddawać. I nie jest to wcale taki głos oddany na marne, bo naprawdę chłopaki mają tutaj talent i według mnie, no to szczerze powiem, zasługują na tą wygraną.
Słuchajcie, podchodzę do tego bardzo skromnie. Jesteśmy ma- chłopakami z małych miejscowości. Bardzo prosimy, prosimy o głos.